Tomek, opowiedz o swoim pierwszym spotkaniu z Państwem.
Okej, tutaj pani Marta z panem Jarosławem przyjechali do mnie na początku 2023 roku, byli zainteresowani naszą franczyzą. Spodobało im się to, że mamy tak naprawdę kilka konceptów, no ale najbardziej spodobała im się Lodolandia, tak? No i tutaj jakby już szczegółowo omówiliśmy wszystkie kwestie, no i otworzyli z nami pierwszy punkt na wiosnę 2023.
Dlaczego Lodolandia?
Właściwie tak, no rozważaliśmy na początku również Bafrę, natomiast no, Lodolandia chyba się wzięła stąd, że sami bardzo, przynajmniej ja, może żona w mniejszym stopniu, ja bardzo lubię jeść słodycze, bardzo lubię lody. Spodobała mi się też jakby wizualizacja bardzo tego konceptu. No i stwierdziliśmy, że zaczniemy od Lodolandii, dlatego że no jest to biznes, który dzięki spotkaniu z panem Tomkiem zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie od nas wymagał troszeczkę mniejszego zaangażowania na początek niż na przykład Bafra. Chcieliśmy się tego nauczyć, chcieliśmy tego doświadczyć. No, jak pokazała przyszłość, przyszedł czas na poważniejsze wyzwanie.
No właśnie, po tym pierwszym sezonie, Tomku, później Państwo wrócili do Ciebie. Czy są zadowoleni?
Tak, rozmawiałem tutaj z panem Jarosławem przez telefon, gdzieś tam w granicach sierpnia, no już jakby lato, tak, i gdzieś tam no, jak wyniki, jakie są generalnie ich spostrzeżenia odnośnie prowadzenia takiego punktu, więc tutaj no, pan Jarosław szeroko mi o tym opowiedział i byli zainteresowani już kolejnymi przyczepami na następny sezon.
No właśnie, czyli kolejne Lodolandie.
No, wróciliśmy z pełnym rozmachem na kolejny sezon.
Zgadza się, zgadza się.
Tak, ale też jakby dlaczego tak się stało? Dlatego, że ten pierwszy sezon rzeczywiście był bardzo, bardzo dobry i nasze oczekiwania też przedstawione przez pana Tomasza związane z biznesplanem zostały znacząco przekroczone, więc stwierdziliśmy, że my nie będziemy się rozdrabniać, tylko weźmiemy większą łyżkę i zaczniemy <laughs> jeść jakby ten tort. Stąd jakby nasza decyzja, żeby otworzyć z państwem kolejne 3 lokalizacje. I tak się stało.
A takie wątpliwości, jakie mieli Państwo, jak do Ciebie przyszli na spotkanie?
Znaczy, no, na pierwszym spotkaniu to większość franczyzobiorców ma tak naprawdę podobne gdzieś tam obiekcje odnośnie chociażby, no nie wiem, jakby rentowności punktu, a co gdy gdzieś tam no, nie będzie szło tak, jak sobie zakładamy, więc no, my po to mamy to w formie przyczep, jest to mobilne, tak, i możemy przestawić zawsze w inne miejsce, więc jakby no, dlatego nie wchodzimy do żadnych lokali i tutaj też Państwa tutaj to myślę, że mocno przekonało.
Tak, zdecydowanie.
Natomiast jakby no, jeżeli chodzi gdzieś tam o główne obiekcje, to starałem się wszystko tutaj jakby odpowiedzieć, jak to może wyglądać z racji tego, że sam jestem tutaj praktykiem odnośnie posiadania punktów Lodolandii. No i Państwo tutaj jakby zaufali mi, zaufali nam, naszej firmie, tak. To, że nasze punkty tak naprawdę są w Polsce, to też ich przekonało, także też nie musieli nam wierzyć tylko w kartkę papieru, tak, tylko to, że przy naszych punktach po prostu się kręci, są klienci.
No i wracają do nas przede wszystkim, tak?
Co Was zaskoczyło w tym biznesie po tym pierwszym sezonie? Jakie trudności były?
Trudności. W zasadzie nie było ich jakoś bardzo dużo. Na pewno były jakieś takie drobne sytuacje serwisowe, ale tutaj dzięki wsparciu pana Grzegorza z serwisu po prostu wszystko się udało bardzo szybko, najczęściej online, porozwiązywać.
Mhm.
Nawet jeżeli coś trzeba było wymienić, to była kwestia jednego, dwóch dni i przesyłka do nas przychodziła, więc tutaj nie było żadnych problemów.
Mhm.
Co nas zaskoczyło? Po pierwszym sezonie zaskoczyło nas, że to tak dobrze działa.
I
<laughs> Tak
Tak.
myślę, mnie osobiście bardzo zaskoczyło to, że po takim wstępnym momencie, kiedy rzeczywiście było wymagane nasze zaangażowanie, związane przede wszystkim jakby z takim, kolokwialnie mówiąc, rozkręceniem tego punktu,
naprawdę.
I to jest kluczowe, podkreślmy to.
to jest kluczowe, tak, oczywiście, tym bardziej, że dla nas ten biznes i ta branża jest zupełnie nowym doświadczeniem, natomiast bardzo szybko okazało się, że no, udało nam się na tyle dobrze pokierować tym punktem, że praktycznie nasze zaangażowanie wymagane było coraz mniejsze.
Mhm.
I to zaczęło, tak, chociaż sami, dlatego, że nam to sprawiało przyjemność, więc jakby
Chociaż i tak pracowaliśmy cały sezon.
Mhm.
pracowaliśmy prawie cały sezon, poznając od podszewki, że tak się wyrażę, ten biznes lodowy. Jest to bardzo, bardzo przyjemna praca. Do dzisiaj nas bardzo to cieszy i daje nam dużą satysfakcję. I działa to rzeczywiście dzięki wsparciu tutaj poszczególnych działów z Państwa firmy jako taka dobrze nalewiona maszyna. Zresztą tak jak i całe Sweet Gallery, także to dla nas jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm. Tomek też na każdym spotkaniu wspomina takich o minimalnych szacunkowych przychodach, jakie mogą być po pierwszym sezonie. I zastanawiam się, jak to było w przypadku Państwa. Czy rzeczywiście te przychody były takie, jak powiedział Tomek na spotkaniu?
Ku naszemu zaskoczeniu były znacząco wyższe i to praktycznie już od pierwszego miesiąca. Tutaj uważam, że ogromna zasługa jest Państwa działu komercjalizacji, który nam bardzo dobrze wybrał punkt.
Chociaż lokalizację wybraliśmy tak na zasadzie, że to jest nasze ostatnie trafienie,
Także
Mhm.
Propozycja ostatnia, tak?
tak, ostatnia propozycja.
tak.
Stwierdziliśmy, no, ponieważ inne były zbyt daleko w tamtym
Tak.
Mhm.
Od miejsca naszego zamieszkania, tak.
momencie jeszcze od nas, od miejsca zamieszkania, a chcieliśmy rzeczywiście dopilnować tego, więc wybraliśmy tą lokalizację, która była najbliżej nas. No i to był strzał w dziesiątkę.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
To był strzał w dziesiątkę.
Zgadza się. No i pamiętam też, że Państwo stali jakby tutaj też jakby na tym punkcie też pracowali. Pamiętam, z Panią Martą też
Tak.
Mhm.
rozmawiałem, że oni też lubią stanąć sobie w weekend. Pan Jarosław raz w sobotę, Pani Marta gdzieś tam w niedzielę, więc oczywiście mieli swoich pracowników, tak, ale też tutaj jakby od strony praktycznej no fajnie to poznali.
Mhm. Mhm.
Znaczy trzeba to poznać chociażby z tego powodu, że w momencie, kiedy już zaczynaliśmy się wycofywać i zostali sami pracownicy, żeby też wiedzieć, czego oczekiwać, co może nie wyjść, co może wyjść, żeby zawsze służyć radą, no i być tym ekspertem.
Mhm. Mhm.
Dlatego to było ważne, żebyśmy też dobrze poznali funkcjonowanie.
A jak przyszliście pierwszy raz na to spotkanie handlowe, to co Was przekonało, jeżeli chodzi o argumentację i gdzieś pokazanie biznesplanu, który przedstawił Tomek?
Proszę Państwa, mówiąc zupełnie szczerze, my Rozważaliśmy jeszcze współpracę z dwoma jakby państwa konkurencyjnymi firmami, ponieważ podchodzimy bardzo wnikliwie, jakby to była dla nas bardzo ważna decyzja. Już jesteśmy w tak zwanym dojrzałym wieku, w związku z tym chcemy minimalizować zawsze jakiś margines ryzyka.
Ryzyko.
Spotkaliśmy się jeszcze z dwoma firmami i no, kontrast na rzecz oczywiście plusów przemawiających na Sweet Gallery był tak bardzo duży po tych naszych doświadczeniach. Spotkanie z panem Tomaszem, jego wiedza i doświadczenie, argument chociażby taki, że sam prowadzi ten biznes, zna go dokładnie we wszystkich szczegółach. Poza tym no, renoma państwa firmy, ilość punktów, rozpoznawalność, wymierne sukcesy w Polsce, no to wszystko było bardzo dużo, szereg, tak, sama siedziba, szereg, tutaj pierwszy kontakt jakby właściwie z pracownikami państwa firmy, to wszystko spowodowało jeszcze wiele innych elementów, to wszystko spowodowało, że ten obraz był tak bardzo pozytywny, że praktycznie decyzja była szybka i
Sama siedziba.
Naprawdę kluczowe jest to pierwsze spotkanie, żeby zapoznać się z planem, jaki mamy, czyli dla potencjalnych.
jednoznaczna tutaj. Nie było. W ogóle nie wyobrażamy sobie, też doradzam tutaj każdemu potencjalnemu franczyzobiorcy takie spotkanie, bo uważam, że jest to absolutnie niezbędny krok, zważywszy na to, że no właśnie tak jak powiedziałem, te wszystkie elementy, które są istotne przy podejmowaniu decyzji, po prostu trzeba doświadczyć decyzji.
Wspólnie pochylić się nad biznesplanem, bo zawsze w czasie takiego spotkania, w momencie, kiedy mamy to przed oczami, pojawiają się dodatkowe pytania, które przez telefon nie przyjdą do głowy.
Trzeba zobaczyć siedzibę. Tak, właśnie. Nie przyjdą do głowy w ogóle, tak.
Mają Państwo już 4 Lodolandie i zastanawia mnie to, jak ten, no bo biznes się rozwinął na przestrzeni tych 2 lat, więc jak zorganizować sprawne funkcjonowanie 4 punktów?
Tak. Tak, zdecydowanie. Bardzo dobre pytanie i też stanęliśmy przed tym jakby dylematem na początku tego roku, przed sezonem i zgłosiliśmy się do państwa firmy z prośbą o pomoc.
Na początku tego roku,
I otrzymaliśmy wspaniałe wsparcie w postaci szkolenia online, które właśnie było szkolenie.
które było przygotowane pod nas tak naprawdę.
Tak, specjalnie jakby nas właściwie przeprowadziło przez tak poszczególne meandry jakby tego zarządczego biznesu, tej zarządczej strony i byliśmy uzbrojeni jakby w tą wiedzę i praktycznie sprawdziło się, dostaliśmy bardzo dużo ciekawych praktycznych porad, które na przykład pozwoliły nam bardzo szybko, dosłownie kilkoma, przepraszam za określenie, pociągnięciami zaoszczędzić bardzo istotne
Okazało.
Co jest kluczowego, jeżeli chodzi o funkcjonowanie 4 punktów?
pieniądze. Nie zdawaliśmy sobie sprawy. Nie...
Państwo dostali szkolenie, więc tak jakbyś Ty co byś przekazał, jakie są ważne?
Okej. No przede wszystkim jakby pilnowanie jakości prowadzenia punktu przede wszystkim, tak?
Tak, tak, bardzo ważne.
Czyli jakby od pracowników uśmiechniętych, tak? Którzy nie przychodzą do pracy za karę, tylko po prostu jakby no da się takich znaleźć, mimo tego, że dzisiaj jest rynek trudny, to też tutaj Państwo mi opowiadali, No mają fajną ekipę i mimo tutaj 4 punktów są Państwo podzieleni po 2 na głowę, z tego co pamiętam, tak mniej więcej sobie ułożyli tą pracę.
Tak. Mhm.
Natomiast jakby oczywiście jakość punktów, standaryzacja, całe know-how, które my przekazujemy, żeby te produkty, które u nas są w sieci, jakby były w zasadzie w 99% bardzo do siebie podobne, tak? Czyli jakby no gramatura, powtarzalność jakościowo, no odpowiednia jakość gofrów i tak dalej.
Tak. Powtarzalność jakościowa, tak, tak.
Także tutaj produkty, czystość punktu i tutaj przede wszystkim chodzi o to, żeby też klienci to odbierali, te nasze punkty Lodolandii, czy nie tylko, które mamy u nas w portfolio, jako takie miejsce spotkań, tak?
Bardzo ważni jeszcze są pracownicy.
Czyli gdzieś tam.
Ja tutaj pozwolę sobie nawiązać do tego, co pan Tomasz powiedział, że ta ekipa, no to jest w zasadzie połowa sukcesu i
Zdecydowanie tak.
wyselekcjonowanie, znalezienie tych ludzi takich właśnie, którym się chce przychodzić, którzy są uśmiechnięci, ale z drugiej strony wzajemny szacunek do siebie, bo my służymy im wsparciem, pomocą, a oni też nie boją się do nas zwrócić, kiedy tej pomocy potrzebują.
Mhm.
I nam się udało trafić na naprawdę fajnych, fajnych ludzi, fajnych młodych ludzi, którzy są z nami już kolejny rok i deklarują cały czas, że w kolejnym sezonie wszyscy do nas wracają, więc to jest coś, co jest no, nie do przecenienia, dlatego że w przyszłym roku, jak zaczniemy w
Mhm. No i postrzegamy to tak, jako duży sukces nas.
Mhm.
kwietniu, to ja wiem, że te przyczepy ruszą już same, bo mamy sprawdzonych pracowników, którzy doskonale znają się na tym, co robią.
A takim głównym czynnikiem, który może spowodować też właśnie, że te zarobki będą takie, jak gwarantujemy?
Także
Ja bym wymienił takie trzy podstawowe. To, co już tutaj pan Tomasz zaznaczył, na pewno kwestia odpowiedniej postawy, odpowiedniego podejścia, zaangażowania zarówno franczyzobiorców, jak i pracowników. Sugestywna sprzedaż, której też się tutaj nauczyliśmy i też był duży nacisk postawiony na szkoleniu na ten aspekt.
lokalizacja.
Punkt to też, co pan Tomasz podkreślał, to zdecydowanie ważna jest dbałość właśnie o jak najwyższą jakość oferowanego produktu, powtarzalność, no i generalnie o cały wizerunek, tak, który będzie się jakby spinał jakby, że tak powiem, z twarzą marki, tak.
No i lokalizacja.
No i oczywiście tak, no, lokalizacja, tak, to też jest bardzo ważne, tak.
To jest bardzo, bardzo ważna, dobrana lokalizacja. No tutaj Państwa dział komercjalizacji no, spisuje się, więc
Tak, świetnie wykonuje swoją pracę i no, ma doświadczenie.
To zapraszamy na spotkanie z panem Tomaszem, rozumiem.
Zdecydowanie tak.
Dziękuję.
To jest najważniejsze.
tym bardziej, że pan Tomasz jest pierwszą osobą, no później jest dział rozwoju pan Mateusz,
Tak, mamy opiekuna
Dział startu.
dział startu, tak, pan Mateusz.
startowego, dział startu, tak, to z panem Mateuszem pracujemy też drugi sezon. Bardzo ważną rolę oczywiście odgrywa tutaj w czasie całego trwania sezonu sprzedażowego pomoc, opieka i takie bieżące wsparcie naszego opiekuna biznesowego.
Nasz opiekun punktu, pani Ela, Która no, spisała się na 300% albo i więcej, tak, na medal, bo rzeczywiście bardzo wiele sytuacji takich, które nas przerastały albo nie były dla nas pewne, wystarczył jeden telefon i pani Ela od razu swoją wiedzą mówiła, zróbcie to tak, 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 albo w tym kierunku idźcie.
No, można powiedzieć, na medal, tak. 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 No i to też jest bardzo ważne, co zresztą pan Tomasz też przedstawiał na spotkaniu i dla nas było szczególnie istotne, jako że nie znaliśmy w ogóle tej branży i produktu, to, że Państwo rzeczywiście obiecują i to w rzeczywistości jest realizowane takie prowadzenie niemalże za rękę.
Tutaj.
Mieliśmy te wszystkie etapy i te wszystkie rzeczy, które trzeba było zrobić, żeby punkt zaczął dobrze funkcjonować, podane niemalże na tacy. Wszystko jest ustandaryzowane, są jasne procedury, dosłownie.
Wystarczyło się zastosować. <laughs>
Wystarczy, tak jak powiedziała żona, wystarczy po prostu zrobić dokładnie to, co Państwo <laughs> nam wskazują i będzie dobrze.
Tutaj pani Marta z panem Jarosławem dokonali dość szybkiego rozwoju, ponieważ w dwa sezony otworzyli 4 punkty Lodolandii. No i z tego co wiem, chcą się dalej rozwijać w naszej sieci.
Zdecydowanie tak, właśnie po tych konceptach Lodolandii, które są naturalnie półroczne, chcemy zrobić krok do przodu. No i teraz szukamy konceptu całorocznego, no oczywiście z Państwem.
Tak, to nie ma innej możliwości. Tak.
Dobra.